Wino jako taki produkt snobistyczny, no już jakby wiesz, nie jest mile widziane.
Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku naszego podcastu winiarskiego. Dzisiaj naszą gościnią jest Ewa Wieleżyńska, wydawczyni, właścicielka wydawnictwa Filtry.
Dzień dobry.
Ewo, byłaś przez wiele lat najpierw zastępczynią redaktora naczelnego w magazynie Wino, potem byłaś redaktorką naczelną Fermentu, a teraz już nie jesteś. Tęsknisz trochę za tym światkiem winiarskim?
Wiesz co, nie. Tęsknię może za Włochami, tęsknię za takimi podróżami do takich jakichś włoskich zapadłych dziur, do takich spotkań z winiarzami, pasjonatami, którzy tam rewitalizowali jakieś odmiany nieznane, których jakby bez nich by nie było. To było zawsze dla mnie najwspanialsze właśnie w takie miejsca jeździć. Bardziej niż do jakichś znanych francuskich chateaux. I za tym trochę tęsknię, za taką, wiesz, szczodrością Włochów, natomiast za takim światem degustacji i takim światem, który to wino bardzo formalizuje, takich, to nie.
Czyli za pismami winiarskimi trochę nie tęsknisz, chociaż je sama prowadziłaś.
Wiesz co, za pismami winiarskimi też nie tęsknię. No jakby ja w pewnym momencie miałam takie poczucie, może to jakby tak niezręcznie się czuję mówiąc to tobie, który jesteś Master of Wine i twoja wiedza jest na pewno wielokrotnie większa od mojej. Ale ja w pewnym momencie miałam takie poczucie, że ta wiedza o winie jest ograniczona. To znaczy, że ty oczywiście możesz poznać kolejne roczniki, możesz poznać kolejne dolinki, możesz poznać kolejne butelki, kolejne niuanse i tak dalej. Ale dla mnie w pewnym momencie miałam takie poczucie, że tam już niewiele więcej można się dowiedzieć poza jakby ilościowym wzrostem tej wiedzy. Więc jakby w tym sensie nie tęsknię za pismami winiarskimi. Natomiast to, co mi się, wiesz, no jakby tego teraz też nie śledzę, ale wydaje mi się, że te pisma i sam ferment trochę się zmienił, bo się też zmieniła publiczność, to ty byś może ciekawiej o tym opowiedział. Ale wiesz, no mam takie wrażenie, że też to pisanie o winie się zmieniło, na pewno się zmieniło w Polsce. To znaczy w czasach, kiedy myśmy w jakimś sensie tworzyli ten język mówienia o winie, o winie pisało bardzo wiele osób, które miało taki background pisarski. W końcu dwóch laureatów Nike pisało w magazynie Wino i Marek Bieńczyk i Wojtek Kuczok w pewnym momencie. Winem zajmowało się bardzo wielu filozofów też. No i wiesz, to co dla mnie zawsze było najciekawsze, to takie pisanie o winie, które jest takim pisaniem bardziej felietonowym, eseistycznym, gdzie jest miejsce na jakieś dykteryjki, anegdoty, niż taka stricte konsumencka krytyka winiarska. I wydaje mi się, że w dzisiejszym świecie, no może się mylę, tak jak mówię, popraw mnie, jest na to coraz mniej miejsca.
Czyli, że takie mniej humanistyczne się zrobiło to całe wino, tak?
No wydaje mi się, że pisanie o winie tak, że wiesz, że teraz jakby może bardziej chodzi, ponieważ to też wszystko poszło w Instagram, poszło w media społecznościowe, bardziej chodzi o jakiś atrakcyjny obrazek, jakąś taką szybką ewokację jakiejś emocji, no coś atrakcyjnego. Ale takie pisanie o winie, kiedy to wymaga jakiegoś takiego powolnego namysłu i jakiejś powolnej lektury, to myślę, że tego jest coraz mniej. Mylę się?
No, myślę, że trzeba walczyć.
Trzeba walczyć o to, okej.
<laughs> Ale tak zastanawiam się nad tym, co mówisz, czy jest jakaś sprzeczność albo jakieś napięcie pomiędzy kulturą a emocją.
Nie ma, bo mnie też zawsze w winie najbardziej interesowały bardziej emocje niż wiesz, no taki czysta rozumowa analiza. Nie, tutaj nie ma sprzeczności, tylko raczej mi chodzi o jakby szybkość, wiesz, jakiejś ewokacji pewnego nastroju niż jakby taki bardziej złożony opis, tak?
No i wyszłaś z tego świata winiarskiego do świata humanistyki. Prowadzisz wydawnictwo, które no, temu się poświęca. Ale to właściwie dla ciebie był powrót, bo ty w ogóle przyszłaś też z takiego miejsca do wina. Prowadziłaś wcześniej galerię sztuki, prowadziłaś pismo kulturalne. I co właściwie cię tak wciągnęło w tym winie?
Co mnie wciągnęło? Nie, słuchaj. Znaczy, wiesz, pewnie to jest jakaś taka zawsze złożona opowieść, bo my winem się zajmujący zawsze, zawsze lubimy sobie opowiadać tą historię według takiego jakiegoś baśniowego schematu, aż pewnego razu wypiłem taką butelkę i wtedy coś tam się wydarzyło. No w życiu nie ma tak, że aż pewnego razu, to pewnie jakby jest jakaś cała złożoność okoliczności i wypadków, które decydują, że się zaczynamy czymś zajmować. Ja w pewnym momencie przyszłam do wina w momencie, kiedy na full time tłumaczyłam literaturę francuską i myślę, że ja w pewnym momencie byłam po prostu znużona takim, wiesz, nizaniem słów na nitki zdań i takim siedzeniem przy komputerze i że łaknęłam trochę podróży. No a wino zawsze było w moim rodzinnym domu, było jakimś elementem codzienności i zawsze jakoś mnie tam interesowało, więc myślę, że jeśli tutaj szukać jakiejś takiej narracyjnej przewrotki, to być może ja po prostu w pewnym momencie potrzebowałam takiego kontaktu trochę z naturą, co wino zawsze ci w jakimś sensie daje. Ale oczywiście wino jako wino interesowało mnie raczej jako, to jakby to znowu było robienie w słowach, bo ja nie mam takiej natury sybarytki, która lubi dużo zjeść i lubi dużo wypić, tak? Lubię dobre jedzenie, ale wino mnie raczej interesowało zawsze jako taki produkt kulturowy i zawsze bardziej mnie interesowała taka opowieść o kulturze, oglądanie jej kuchennymi drzwiami, Zawsze interesowały mnie sposoby mówienia o winie, dlaczego tak opowiadamy, a nie inaczej. Czy jakaś w ogóle szeroko pojęta obyczajowość z winem związana. Wino jest takim bardzo wdzięcznym tematem, no bo wiesz, tam się w opowieściach o winie bardzo wiele dyskursów spotyka, i historyczny, i socjologiczny, i poetycki, i zmysłowy, więc to jest wdzięczny pisarski temat.
Jest takie lustro właściwie, tak?
Tak, ja myślę, że to jest takie lustro, w którym właściwie możesz, wiesz, no tutaj może się będziesz buntował, ale ja myślę, że w to wino możemy bardzo wiele rzeczy włożyć dowolnych.
Swoich.
Tak.
Czasami takich też, których nie ma w tym winie.
No wiesz, to nie chodzi mi o opis jakby samego płynu w butelce, no bo tu są pewne parametry obiektywne, no natomiast jakby twój odbiór tego jest już jak najbardziej subiektywny, tak?
No ale nie wiem, wydaje nam się, że wino wyraża jakąś wielką ideę, a de facto no to po prostu były drożdże, cukier i wyszedł alkohol, tak? Tak można do tego reduktywnie dosyć podejść.
No wiesz co, no myślę, że jednak nie, no bo można zawsze podejść do wszystkiego reduktywnie, ale wino, no to też jest jakaś wielka historia, no wielka historia eksperymentów dokonywanych w danej winnicy, które się złożyły na jakąś tradycję winifikacji i tradycję wykonywania danego wina, no więc jakby tam jest bardzo, bardzo wiele elementów złożonych, tak? I wiele ciekawych też historii ludzkich po prostu, tak? Psychologia postaci, które to wino robią i jakaś analiza.
Kto jest taką twoją ulubioną postacią wśród winiarzy? Kto ciebie tak dotknął?
Słuchaj, bardzo mnie dotknęła właścicielka Domaine Vet, której takiego wina prowansalskiego, która się sprowadziła, którą spotkaliśmy. Byliśmy tam spóźnieni, podróżowaliśmy tam z Tomkiem Prange i Tomkiem Kurzeją i byliśmy spóźnieni, bo wcześniej winiarz nas nam za długo nas zatrzymał, więc ona już była dosyć zdenerwowana, jak to francuska, że my
Śmieliście się spóźnić, tak?
uchybiliśmy pewnym regułom dobrego wychowania. I była w niej jakaś taka, wiesz, surowość, szczerość, autentyczność i myśmy tam wszyscy z tymi naszymi laptopikami, komputerami, notateczkami, pytaniami o taką czy inną fermentację. I to się jakoś tak wszystko, wiesz, to jakieś takie wrażenie na mnie zrobiło, bo to się wszystko rozbijało wobec jakby... Tomek Kurzeja wtedy powiedział, że te wina to jest czysty absolut, coś takiego. I te wina były jakieś po prostu absolutnie nieprawdopodobne. I to zderzenie tego takiego doznania, czegoś absolutnie doskonałego z tymi naszymi dziennikarskimi pytaniami które w żaden sposób, wiesz, no nie były te wszystkie jakby przymiotniki, wszystkie terminy degustacyjne i tak nie były w stanie oddać wielkości tych win. I w zderzeniu z tą jej surowością ona kulała, miała wypadek, nie widziała na jedno oko, była tam kompletnie samotna, potem nam opowiadała, że nie ma kto odziedziczyć tej winnicy po niej. To było takie zderzenie, wiesz, dwóch światów, człowieka, dla którego to wino jest życiem i dla którego ona bardzo wiele poświęciła, i tych naszych takich aparatów, wiesz, dziennikarskich. To było jakieś takie bardzo, bardzo silne i mocne wrażenie.
A próbowałaś potem w innych warunkach wina z Domaine Aubette?
Nie, no potem jeszcze piliśmy to wino do kolacji, bo ona nam podarowała i bardzo nam... Ale potem już nie próbowałam.
Bo czasami już się potem otwiera i to już nie jest w ogóle to. Nie można jakoś się połączyć z tym doświadczeniem ani z tą emocją.
Tak, tak bywa, oczywiście. No dlatego jakby wracając do twojego pytania, czy to wszystko jest obiektywne, czy nie, no to wiemy, są takie naukowe badania. Charles Spence, taki jest angielski profesor, który napisał taką książkę, która po polsku się ukazała pod tytułem Gastrofizyka. No i on analizuje, jak bardzo całość doświadczenia wpływa na nasze doznania smakowe. To, na jakim kolorze talerza jesz jedzenie, to czy jak powiesz na przykład gościom, że jedzenie jest przez ciebie przygotowane, nawet jeśli jest kupione, to od razu automatycznie im lepiej smakuje, tak samo jak powiesz, że jest ekologiczne. No i znamy też te wszystkie badania, które pokazują, że nawet jak podasz wytrawnym degustatorom wino, białe wino pofarbowane na czerwono, to automatycznie jakby szukają w tym, wiesz, czerwonych owoców, a nie cytrusów.
I miałeś wrażenie, że niektórzy winiarze tak trochę tobą manipulują, opowiadają tam o tej swojej rodzinie, tam o tym terroir, o tej ziemi, a de facto są takimi do cna cynikami?
Nie, takiego wrażenia nigdy nie miałam. Nigdy nie miałam i też zawsze lubiłam tę historię, no bo wiesz, też zawsze była ta dyskusja, na ile dziennikarz może akceptować zaproszenie do domu winiarza, bo właśnie wtedy może ulec pewnym swoim sympatiom, może ulec jakby pewnej opowieści i nie będzie już obiektywnie wina oceniał. Ale no ja wychodziłam zawsze z założenia, no, że po pierwsze, wiesz, no, wyżej się cenię niż znaczy, że nie da się mnie przekupić za kolację, może tak, a że też po prostu...
A to chodziło bardziej o podświadomy wpływ kolacji, a nie to, że tak się da przekupić, tak?
Tak, ale oczywiście tak, ale ja po prostu myślę, że wino jest ciekawe jako po prostu całość tego doznania i jest ciekawe też jakby jako, znaczy, że bez opowiadania o tym kontekście, no mnie to nie interesuje, nie, tak jak powiedziałam, nie analizuje mnie czysta analiza płynu w butelce.
No, czyli obiektywna krytyka cię nie interesowała nigdy, tak można by w zasadzie to odwrócić, tak?
Wiesz co, ja nie wiem, czy można to nazwać obiektywną krytyką, no bo też można powiedzieć, że taki człowiek, który na przykład w obiektywnych warunkach degustuje setne Barolo jednego dnia, też jest jakby, wiesz, pod wpływem swojego zmęczenia, pod wpływem tego, kto mu polał to wino, kto siedzi koło niego i tak dalej, więc jakby zawsze jesteśmy jakby, wiesz, czymś...
W nerwu taki.
Nie tyle obiektywna krytyka mnie nie interesowała, co nie interesowało, mnie nigdy nie interesowało po prostu punktację, nie interesowało mnie wino jako produkt spożywczy, który punktujemy, tak? Mnie zawsze wino interesowało jako pewien artefakt, produkt kulturowy i zawsze wolałam o nim opowiadać poprzez metafory niż poprzez punkty.
No to branża winiarska tak nie do końca chyba to chciała przełknąć, prawda? Zawsze jakieś było takie napięcie pomiędzy tymi, którzy chcieli więcej kultury w tym całym mówieniu o winie, a tymi, którzy de facto się zajmowali sprzedażą i to zaczynało już być trochę zbyt skomplikowane.
Mhm.
Miałaś takie poczucie, kiedy byłaś w tej branży?
Wiesz co, kiedy byłam w tej branży, tak bardzo nie miałam takiego poczucia, bo wtedy miałam jeszcze poczucie, kiedy pisałam o winie i pisałam przecież nie tylko dla magazynu Wino czy potem Fermentu, tylko przez na przykład długi czas miałam też felietony w kuchni, która była wtedy pismem bardzo wysokonakładowym. 35 tysięcy egzemplarzy się drukowało i ludzie to kupowali. I miałam wtedy jednak tak, nie miałam takiego poczucia napięcia, bo jednak miałam poczucie, że, znaczy może ja, wiesz, działałam trochę w innym obszarze, bo na przykład jakby w kuchni to były takie felietony upowszechniające w ogóle wiedzę o winie.
Popularyzatorskie takie, tak?
Takie popularyzatorskie, więc ja może trochę w innym obszarze działałam takiego jakby upowszechniania tego wina i popularyzacji, niż bycia takim krytykiem, którego zdanie na świecie, no to już na pewno nie bardzo się liczy i jego punktacje bardzo się liczą. Ja w ogóle nie miałam takich, wiesz, ambicji. Natomiast jakby tak, zależało mi na tym, żeby tą wiedzę upowszechnić w Polsce.
Że sterujesz rynkiem, tak?
I wiesz, na przykład ostatnio mi się zdarzyło, to było bardzo miłe. Zatrzymał mnie człowiek na ulicy i się zapytał, pani Ewa Wieleżyńska? Ja mówię, tak. On mówi, proszę pani, dzięki pani zacząłem pić wino, ja czytałam pani felietony w kuchni. I rzeczywiście te felietony w kuchni wtedy były czytane. Wiesz, mi się zdarzało na przykład, że wchodziłam do sklepu z rajstopami i pani mi dawała zniżkę, bo mówiła, że czyta moje <laughs> felietony w kuchni. I to jest coś, co jakby z dzisiejszej perspektywy jest w ogóle nie do wyobrażenia, bo po prostu jest nie do pomyślenia dzisiaj, żeby teksty alkoholu pojawiały się w wysoko nakładowej prasie, bo jednak kulturowo jesteśmy w zupełnie innym miejscu i alkohol jest zupełnie inaczej dziś postrzegany.
No właśnie, co to się wydarzyło? Bo ty wydajesz też dużo książek na tematy społeczne.
Mamy się czego bać w ogóle w tej sprawie? Zakażą nam zaraz tego wina w ogóle?
No wiesz, no wiadomo, że wina nie zakażą, no ale jakby no, ty może się nie masz o co bać, natomiast generalnie doskonale o tym wiesz, że branża jest w kłopocie, bo tego wina się produkuje coraz mniej i spożywa coraz mniej. No wiesz, no to jakby jest pewne filozoficzne pytanie, czy to dobrze, czy to źle. No wino na pewno jest alkoholem i alkohol na pewno nie służy zdrowiu. No też jestem tego zdania. Natomiast wydaje mi się, że żyjemy w takich trochę nowych, purytańskich czasach, tak, że mamy już taką obsesję na temat zdrowia i higieny i taki brak też pewnej spontaniczności w podejściu do pewnych spraw, bo młodzi ludzie nie piją alkoholu, ale jakby załatwiają sobie upojenie zupełnie innymi używkami. I wiesz, wcale nie myślę, że zdrowszymi.
Myślisz, że to chodzi o zdrowie w tym wszystkim, czy o jakieś bardziej polityczne może sprawy?
Myślę, że są dwie rzeczy. Myślę, że jedna rzecz to jest zdrowie, na pewno, że ludzie są bardziej jakby uważni na to, co jedzą i bardziej skupieni na zdrowiu. Ale też oczywiście jest jakby taki wymiar, no jak ty to nazwałeś, społeczno-polityczny. Myślę, że wino jest jednak produktem statusowym, jest produktem drogim, jest produktem coraz droższym. No a żyjemy w takich czasach, kiedy ten taki dyskurs w prasie jest coraz bardziej inkluzywny i wino jako taki produkt snobistyczny, no już jakby wiesz, nie jest mile widziane.
Jest taka kontrrewolucja mas przeciwko naszemu elitarnemu trunkowi, tak?
Wiesz co, no nie wiem, czy mas, no, tylko że po prostu pewne takie zachowania, które jakby budują twój status społeczny poprzez takie jakieś elementy, które są drogie, prestiżowe i tak dalej, no to jakby to nie jest dobrze, wiesz, mile widziane w takim dyskursie.
Mamy fatalną ściankę do tej rozmowy, bo są wina po 700 zł, także trzeba będzie to chyba tam zaciemnić.
No, nie widzisz tego tak?
No, myślę, że to bardziej są sprawy związane z kontrolą i czy to nie są oddolne ruchy, bo oddolnie to można przestać pić, ale niekoniecznie mówić innym, że mają przestać pić. To chyba jest jakiś tutaj inny aspekt, ale Chciałem cię zapytać, co to się wydarzyło między tobą a Włochami, bo ty przecież zaczęłaś ten cały romans z winem od Francji.
Mhm.
No i to jest też taki, można powiedzieć, leitmotyw wielu winiarskich historii. Czy się bardziej kocha tatusia, czy mamusię.
Mhm.
I no tak opowiedziałaś dosyć ewokacyjnie o tym, że to te Włochy tak cię zaczęły bardzo pociągać. W jakim momencie tak przeszłaś przez te Alpy winiarskie?
Znaczy wiesz co, no ja przez swoje koneksje rodzinne, przez to, że mam rodzinę we Francji, no to można powiedzieć, że takiej kultury jedzenia i picia nauczyłam się we Francji poprzez kulturę francuską. Natomiast jakby taka pewna sztywność i sformalizowanie Francji zawsze mi bardzo przeszkadzało. Ja się w tym nie czuję dobrze i nigdy się dobrze nie czułam. Wiesz, myślę, że to po prostu taka kulturowa różnica, że ta kultura kulinarna we Francji była jednak kształtowana przez obyczajowość dworską, a we Włoszech przez społeczności lokalne, więc jest po pierwsze ta kultura kulinarna jest dużo bardziej zróżnicowana, dużo bardziej jakby lokalna. No i generalnie we włoskiej kulturze jest po prostu więcej luzu i więcej takiej, powiedziałabym, szacunku dla takiej, wiesz, no, tego, co się we Włoszech nazywa materia prima, dla produktu, takiej no czy we Francji też to jest, no ale myślę, że jakoś we Włoszech to jest może jakby jeszcze jest większy nacisk i taka duma rolników z tych jakby ich, wiesz, produktów lokalnych i to jest bardzo fajne.
I to na ciebie tak najmocniej działało, bo z kolei tak, żeby sama robić wino, to nie miałaś chyba nigdy takich ciągot.
Nie, takich ciągot nigdy nie miałam, żeby sama robić wino, nie, ale wiesz co, ja po prostu, nie, ja się nie lubię grzebać w ziemi, wiesz.
To nie są twoje klimaty.
Nie, to nie są moje klimaty.
No ale co właśnie cię wzruszało to, że jest ktoś, kto to kocha i to robi i że jakoś Włosi bardziej w tej ziemi grzebią, bardziej spontanicznie grzebią?
No wiesz, nie, no wydaje mi się, że po prostu to też się oczywiście we Francji bardzo zmienia. Jest ruch win naturalnych, jest cały ten ruch, który jakby przeciwstawia się apelacjom i produkują vin de table poza regułami apelacji i tak dalej, i tak dalej. Natomiast wydaje mi się, że ta kultura winiarska we Francji jest jednak troszeczkę mniej elastyczna, no, że tam dalej jest kult wielkich marek, dalej jest kult Grand Cru classé i tak dalej, i tak dalej, tak?
Wiesz co, to co mnie we Włoszech uwodziło, no to jest to, co powiedziałam, no strasznie mnie to jakoś ujmuje, że jakiś jeden człowiek postanawia, że właśnie zrobi coś z niczego, że jakby ma jakąś tam jedną sadzonkę jakiegoś szczepu, który już kompletnie ginie i postanawia właśnie go rewitalizować i ta świadomość, że gdyby on tego nie zrobił, nie poznalibyśmy tego smaku, który istniał kilkaset lat temu, no to mi się wydaje czymś absolutnie fantastycznym.
Mhm. No to nie tylko jest we Włoszech, tak?
No tak, nie, oczywiście, że to jest nie tylko we Włoszech, no ale jakby to bogactwo tych szczepów endemicznych może we Włoszech jest, wiesz, szczególnie duże.
A w ogóle taka romantyczna egzotyka grała dużą rolę dla ciebie w winie? To żeby tak odwrócić pytanie, na przykład, czy polskie wino miało jakiś potencjał wzruszenia w ogóle dla ciebie?
Wiesz co, no to jest ciekawe, co też, wiesz, jak ja, znaczy to polskie wino się właściwie zaczęło dopiero tworzyć, tak? Jakby przez te ostatnie lata, kiedy ja odeszłam od wina, też się bardzo, bardzo rozwinęło i wiesz, no jakby uczciwie mówiąc, ja po prostu lubię podróże, ja lubię wyjechać z Polski, więc wiesz, więc może to jest po prostu taki prosty powód, no.
Że za blisko jest to nasze wino.
Tak.
No, czyli co, Francuzi cię trochę wkurzali tą swoją sztywnością, a Włosi cię tak ujmowali tym swoim spontanem.
Tak. No wiesz, i szczodrością taką tej kultury, tego, że cię jednak zapraszają na obiad, rozmawiają z tobą, no. Jakąś taką otwartością swoją.
No i powiedzieliśmy, że tak, nie lubiłaś tych bardzo dużych degustacji, ani tych ocen. Co cię jeszcze wkurzało w tej całej branży winiarskiej? Byłaś jedną z pierwszych osób, które tak otwarcie pisały o seksizmie.
Mhm.
A z drugiej strony no, osiągnąłaś bardzo duży sukces też w tej branży. Więc jak to wyglądało z twojego punktu widzenia?
Czy seksizm jest w tej branży? No z pewnością jest, no słuchaj, no, znaczy, no też ta branża jest opanowana przez mężczyzn, tak? Jak ja się zaczęłam zajmować winem, to byłam pierwszą kobietą w Polsce, która pisała o winie. I bardzo mi się wtedy za to dostawało, tak? Była wtedy jakaś taka grupa, wyrosła z forum gazety, która tam co chwila w jakiś seksistowski, niewybrodny sposób sobie ze mnie dworowała. Czasami śmieszne, ale na ogół mało śmieszne. Więc na pewno to jest seksistowska branża. I wiesz, jak tak się zastanawiam, to oczywiście nie była żadna świadoma decyzja. Jak tak wstecz patrzę, to myślę, że to była jakaś taka chęć, wiesz, udowodnienia tatusiowi, takiemu, wiesz, tatusiowi symbolicznemu, że kobiety też mogą, bo pamiętam taką historię, jak mój ojciec, który się bardzo interesował winami i lubił wina i ja w jakimś sensie jakby mu tą pasję może zawdzięczam i z nim pierwsze winnice zwiedzałam. I pamiętam, jak miałam, jeszcze nie miałam 20 lat może wtedy, i wracaliśmy samochodem z Francji przez Niemcy. I mój ojciec, który jakby nigdy nie miał wolnych przebiegów i wiesz, czas był zawsze wypełniony po brzegi, mówił do mnie, słuchaj, ten Sylvaner, co go kupiłem w tamtą stronę, to jest bardzo sympatyczne popitko, bardzo, bardzo, on takie miał określenie sympatyczne popitko, to jest bardzo fajne wino, to ja myślę, że powinniśmy jeszcze karton kupić, to ja tu wezmę benzynę, tutaj się zatrzymam przy tym Tesco czy jakimś innym supermarkecie, wezmę benzynę, a ty poleć i kup to wino. I wiesz, ja kupiłam to wino, przynoszę ten karton tego wina i się okazuje, że kupiłam nie to, bo na etykiecie nie było napisane trocken.
Mhm.
Nic nie było napisane, a wtedy nie wiedziałam, że musi być napisane trocken, żeby wino było wytrawne. Więc wino było półwytrawne. I ojciec się wkurzył totalnie, znaczy, że po prostu ja nic nie wiem, jak ja mogłam kupić to złe wino, przecież wiadomo, że musi być napisany trocken, wiesz. I myślę, że może, wiesz, właśnie z tej potrzeby udowodnienia symbolicznemu tacie czy mężczyznom, <laughs> że ja dokładnie wiem, wiesz, ta cała przygoda się zaczęła.
Że tato ja już dokładnie wiem teraz, tak? No ale tak strukturalnie patrząc, jeszcze wracając do mojego poprzedniego pytania, no to powstały te wszystkie stowarzyszenia Kobiety i Wino, tak, byłaś redaktorką naczelną, mnóstwo jest przecież sommelierek i importerek, więc no trudno powiedzieć, żeby kobiety nie były w tej branży widoczne. A odczuwałaś też już po tych wszystkich latach jakiś cały czas napięcie, czy takie wojnę płci, czy jakiś szklany sufit?
Wiesz co, no, zdarzało się to w pewnych krajach. Na przykład pamiętam, jak podróżowałam z Tomkiem Prange po Portugalii, gdzie w każdej winnicy winiarz portugalski pytał się, czy pani też będzie degustować. Więc jakby wiesz, czasami jakby oczywiście, że to się jakby zdarza.
To był tytuł twojego felietonu za którymś razem, tak?
Tak, możliwe, że tak było. No więc wiesz, tak, czasami się zderzałam z takimi zachowaniami, oczywiście. No, pewnie każda kobieta w każdej branży, gdzie jest większość mężczyzn, z takimi zachowaniami się zderza. We Francji na przykład Francuzi w takich towarzyskich jakby sytuacjach nie uważali, że ja, kobieta z Polski, mogę mieć coś do powiedzenia na temat wina i że...
A w Polsce było lepiej czy gorzej?
Słuchaj, no już w pewnym momencie, jak ja już jakby długo, długo pisałam o winie, to się jakby, wiesz, no nie zastanawiałam się nad tym. Ja myślę, wiesz co, ale myślę też, że jest taki aspekt po prostu tego zawodu jeszcze, może sprowadzając to jakby nie na takie pole seksizmu, ale Pewne jednak różnic płci i że mi się wydaje, że mniej kobiet wykonuje ten zawód też z tego powodu, to jest absolutnie biologiczna różnica, że my gorzej trawimy alkohol i że wiesz, że jednak spożycie alkoholu w tym zawodzie jest duże i nawet jeżeli nie pijesz tego wina, a tylko degustujesz i wypluwasz, to się z pewnością przez śluzówkę wchłania. I myślę, że po prostu kobiety mają mniejsze.
Przechlapane ma.
No uważam, że tak, uważam, że tak.
No a teraz jak już w ogóle nic nie musisz z tym winem, to jak ci się z nim żyje?
Lepiej słuchaj, bo ja w pewien sposób naprawdę, właściwie to, co mi tak jakby najbardziej, wiesz, bolało, że te najwspanialsze butelki pijesz z ludźmi, z którymi niekoniecznie byś usiadł przy stole do kolacji, wiesz, że pijesz w takich jakichś warunkach, w jakimś takim towarzystwie albo w jakichś takich warunkach sterylnych. A jednak wino to jest dla mnie spotkanie, to jest jakby, wiesz, taki element biesiady, jakiegoś ceremoniału, który dzielisz z bliskimi, więc ja w tym sensie naprawdę wolę się napić, wiesz, cru bourgeois w dobrym towarzystwie niż grand cru classé w towarzystwie, w którym niekoniecznie chcę pić. Ja to jestem...
Dziennikarze winiarski.
Tak, tak. Znaczy jakby nie ujmując różnym wspaniałym postaciom, które jakby spotkałam w tym świecie i które bardzo lubię, bo to jakby też... Ale tak, no jakby wiesz, wolę pić z przyjaciółmi niż jakby w takiej sytuacji profesjonalnej. I w tym sensie jakby jestem w stanie docenić tańsze wino i tańsze wino też jest mi w stanie w miłym towarzystwie sprawić sporo przyjemności. No już nie bardzo tanie, bo już takiego jakby też nie piję <laughs> po latach praktyki. Wiesz, jednak człowiek się staje bardziej wybredny. Ale jakby wiesz, no w tym sensie jakby z winem mi się lepiej żyje, bo przyjemna jest taka jakby spontaniczna radość i spontaniczna przyjemność bez analizy.
Amen. Naszą gościnią była Ewa Wieleżyńska, wydawczyni, była redaktor naczelna Fermentu. A was już wkrótce zapraszam na kolejne odcinki.